Cześć wszystkim, ja jestem Legionowski Windziarz. Czas na siódmy odcinek serii Poznański Windy Ekstra. A w tym odcinku zabieram was na osiedle Zwycięstwa. Jest to ostatnie osiedle na Piątkowie. Wysiadłem was właśnie z przystanku Lechicka Poznań Plaza, ponieważ z tego przystanku można dojść do tego osiedla. I jakie windy jeżdżą na tym osiedlu, w tym odcinku się dowiecie. Zapraszam do oglądania.
This time we will win. This time we'll have to join forces. This time we will win. This time we'll have to join forces.
Zaczynamy od osiedla Zwycięstwa. Yy, dwadzieścia osiem mam tutaj niestety pierwsze windy. I to są słuchajty. Dobra, najpierw pojadę tą lewą. Tutaj jest Poznań Plaza. Słynna galeria. Ta winda jedzie w dół, a stoi tam na dwunastym? What the fuck? Słuchaj, jest. Dobra, chyba ta jedzie. No i mamy rok dwa tysiące siedemnasty, czyli bardzo popularny. Ty co jest kurwa, czemu jedziemy w dół? Co jest kurwa? Ty. Przerwa. A pani wchodzi, dobra. Chciałem zapytać, bo pan z rowerem stał, ale niestety pan nie mógł, więc chyba tą drogą chyba nie pojadę. Ponieważ jest taka sytuacja, że jest taki pan z rowerem i chciałem się zapytać, czy pan pojedzie windą, a on się, on nie chciał. Winda ma piętnaście pięter i ona, no ten blok ma piętnaście pięter. Ale pojadę tylko tą drugą, tą windą, ze względu na to, że ta druga to też jest złomek. X D. Lustro. Hello. Muzyka tam jest ciekawa. Winda pochodzi z dwa tysiące szesnastego, siedemnastego jest piętnasta.
Piątek piętnasta.
No. To jest w ogóle ostatnie osiedle na Piątkowie. Jedziemy w dół. Ogólnie dzisiaj była, była zmiana czasu na... Zamiast czasu zimowego na letni. A jest wiosna, a jest dopiero trzydziestego pierwszego marca. I to w ogóle o, mój ostatni dzień w Poznaniu. No, wolę tylko to pojechać, bo tym drugim to nie ma sensu. Ta też jest z dwa tysiące siedemnastego. A platformę chciałem wam pokazać. Bo w tych blokach są platformy. I nawet fajnie. Eee... Kurwa mać.
Czy ja na jedynkę dobrze wsiadam?
Tak, tak.
Dziękuję.
Idzie pani, to jest nierozkazywacz, mogła pani zobaczyć.
Widzę.
Osiedle Zwycięstwa osiem. Mam tutaj to kolejne gówno. siedemnasty rok. Nie chce mi się na piętnaste, pojedziemy tylko na ósme. Zamknij mordę. Przepraszam za przekleństwo w ogóle, ale ja nienawidzę, jak taki lektor jest. No i, i muzyka tam jest najgorzej. Najgorzej. Kurczę. Sorry w ogóle, że to uderzyłem. Ach. Jeszcze pójdziemy do jeszcze jednego tamtego bloku i jeszcze na osiedle Zwycięstwa sześć. Jeśli tu nie ma zręba, to...
Kabina jedzie do góry.
Jak kabina jedzie do góry? Kabina jedzie w dół.
Kabina jedzie w dół.
O! Długo nie ma sensu, też jest z dwa tysiące <coughs> też jest z dwa tysiące siedemnastego roku. siedemnastego. Pozdrawiam z tej strony Legionowski Windziarz z osiedla... Z osiedla Zwycięstwa. Pozdrawiam was. Parter. Wkurzałem się, że to nie ma sensu. No, nagrywałem niestety tylko dwa bloki, czyli ten blok, czyli Zwycięstwa osiem.
I zwycięstwa dwadzieścia osiem. Już wam opowiadam. Otóż na tym osiedlu nie ma ani jednej starej windy, tak. I nie ma sensu na tym osiedlu nagrywać, więc postanowiłem, że nie, to osiedle będzie na ostatnim miejscu, ponieważ nie ma starych wind, a na Sobieskiego to były. Także, no, niestety, dziękuję i do zobaczenia.
Niestety tak, okazało się, że na tym osiedlu nie ma w ogóle ani jednej starej windy. Także no jak widać, osiedle dla mnie jest najgorsze. Generalnie. A już w kolejnym odcinku zaprezentuję wam windy, które zostały wymienione na Piątkowie, czyli na osiedlu Bolesława Śmiałego i Chrobrego. Będzie to taki archiwalny odcinek. Odcinek zjawi się dopiero dwudziestego grudnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!